Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas z tej strony mówi do Was z Dadas Trading Room na platformie Discord, do którego to Dadas Trading Room wszystkich serdecznie zapraszam, którego tam jeszcze nie ma. Niech szybciutko dołącza, link jest pod spodem. Dzisiaj jak zwykle, parafrazując jednego popularnego youtubera, piątek, piąteczek, piątunio. <laughs> No i robimy podsumowanie dnia. Powiem tak, z jednej strony jestem zadowolony, bo do przodu, z drugiej strony taki trochę znowuż nie do końca. Ale dobra, popatrzmy sobie, co tutaj było. Mamy już po 10, spokojnie możemy sobie obejrzeć, to nie będzie nam nic skakało. <clears throat> Czyli tak, jak widzimy, rynek się wczoraj jednak nie poszedł do góry, tak jak ja mówiłem, że być może pójdzie do góry, ale no oczywiście niekoniecznie. Poszedł do góry, tylko później, prawda? Czyli pierwszy ruch był jeszcze spadkowy, gdzieś tam doszedł do jakiegoś poziomu, potem skonsolidował bokiem i znowuż jeszcze troszeczkę niżej zszedł, no i potem zaczął rosnąć. Czyli tutaj taka fałka powstała tradycyjna. No i potem już systematycznie po otwarciu Frankfurtu powoli szedł do góry, znaczy tworzył po prostu wyższe, wyższe dołki, wyższe szczyty, tak? I w tym momencie nastąpiła jeszcze taka boczna konsolidacja, gdzie można było się zastanowić, czy właściwie chcemy iść do góry, czy właściwie chcemy iść na dół. Jednak ja tutaj mimo wszystko postawiłem, patrzyłem, no chciałem nie to, chciałem tak, żeby te litery spadły. Okej, dobra. No i teraz popatrzmy właśnie, co ja tutaj zawarłem. Tutaj właśnie patrzyłem i to mi, pomimo tej, znaczy tak, ja mam tutaj troszeczkę nowe sygnały, napisałem troszeczkę nowe sygnały, bo coś, pewną koncepcja mi wpadła do głowy i chciałem spróbować to przetransponować na kod. No i jakoś mi się udało coś tam wymyślić. I troszeczkę inne, troszeczkę te sygnały są. One są podobne do tych, co były poprzednio, bo też były tu takie, czyli jeżeli tutaj byśmy sobie włączyli te tutaj sygnały i tutaj wyłączyli sobie te tutaj moje tak zwane plot strong signals, ja to nazwałem strong signals, no to widzimy, że o, całkiem podobnie jest, troszeczkę może inaczej, ale jest tutaj podobnie z tymi normalnymi sygnałami. Natomiast teraz z tymi nowymi sygnałami to jest troszeczkę odrobinkę inaczej, bo one badają troszeczkę więcej świec, nie tylko no, także nie tylko dwie świece, ale 3 i 4 świece. W każdym razie Jest tutaj trend wzrostowy, więc tutaj była taka okazja, gdzie pomyślałem sobie, że rynek się odbija, no i trzeba wejść w trade. Wszedłem tutaj właśnie w longa. Jak widzimy, po 14 pipsach już trailowałem. No to całkiem ładnie było, 14 pipsów przy 0,9 lota. Podtrailowałem i znaczy podtrailowałem na tej akcji tutaj tej świecy jednej i ona tak mi się nie podobała. Ja podtrailowałem tak, jak ja to lubię podtrailowywać do zamknięcia trendowej. No i tak mnie wycięło, prawda? No i całkiem przyzwoicie, bo, że tak powiem, potem rynek jeszcze raz zatestował i potem dopiero poszedł do góry. Ja troszeczkę właśnie będąc zajęty właśnie tymi swoimi sprawami <laughs> innymi, że tak powiem, troszeczkę tutaj przegapiłem, znaczy myślałem, żeby może wejść jeszcze ponownie w longa, no ale tak już odpuściłem ten ruch. Odpuściłem ten ruch i potem zobaczyłem tutaj, że rynek, no bo tutaj bardzo ładnie w sumie, jeszcze tak wrócę do tego ruchu, bardzo ładnie tutaj wszystko szło, bo mieliśmy, ja sobie wyłączę to na razie, mieliśmy tutaj, aha, bo tam, ja to wyłączyłem, mieliśmy tutaj, prawda, wsparcia, tutaj mieliśmy wsparcia, tu mieliśmy te opory, tutaj rynek z powrotem wybił do góry i tak właśnie myślałem, żeby się zabrać gdzieś tutaj, tak, czy w ten sposób. No niestety, no nie zabrałem się i tam zresztą tutaj też nawet myślałem o tym, troszeczkę duży kontekst, no ale tutaj się, że tak powiem, wzrosła dynamika rynku, zmienność i tutaj pod price action, pod pojawienie się tych sygnałów tutaj można było wchodzić. O. Dokładnie takim dobrym momentem było wejść tutaj po pojawieniu się tego drugiego sygnału tutaj na zielono i tutaj można było wejść. A jeszcze potem można było ewentualnie tutaj patrzeć na wejścia w longa gdzieś w tym miejscu. Jeszcze by to nie było takie złe, prawda? Oczywiście tutaj w tym wypadku, ponieważ stop loss jest tak daleko, byłby mniejszy wolumen, no ale mogło być więcej pipsów. W każdym razie tak, tutaj znowuż zrobiłem coś takiego, że jak widzimy, ja już po prostu myślałem, że w tym momencie tak się rozwijał ten trend spadkowy, Że pomyślałem sobie tutaj, że wejdę właśnie w shorta według tej świecy, mniej więcej w ten sposób, czyli tej, no, tego sygnału, czyli tam z backhandu, czyli tutaj, mniej więcej tak to oceniałem. Natomiast, no niestety, ale może to było za późno, może trzeba było z tamtego sygnału od razu wchodzić i to by było lepsze. W każdym razie rynek powiedział, że nie, że jednak idzie w drugą stronę. Tutaj było 0,8 lota. No i ja po prostu, jak już zobaczyłem, tu już było widać, że rynek przebił te tutaj opory i prawdopodobnie będzie szedł dalej. No to dlatego się odwróciłem trzema lotami i tutaj odrobiłem stratę. Także to wcale takie tego typu, tam ktoś mi niedawno zarzucił na innym forum, że takiego typu granie to jest granie impulsywne. Nie do końca jest impulsywne, jeżeli mamy podstawy, czyli jeżeli widzimy, że rynek jednak się odwraca i idzie w drugą stronę, no to kurde, to właśnie takie jest nasze zadanie. Jeżeli mamy właśnie miejsca na taki trade, no to możemy się odwrócić i odrobić właśnie tą stratę, prawda? Natomiast jak widzimy, ja tutaj wyszedłem po prostu na odrobienie straty. Tam tutaj to chyba nie pamiętam, czy gdzie był take profit, czy w ogóle był take profit. Chyba nie było take profitu, więc po prostu tak z palca. No i potem rzeczywiście widać było, że rynek się jednak odwraca. I tutaj był ten sygnał. No i ja tutaj na ten sygnał właśnie wszedłem, jak już cena ruszyła, ale no tak jakoś się dziwnie ta cena zachowywała, że nie chciało mi się za bardzo za długo czekać i wyszedłem po prostu z palca. No 9,5 pipsa, prawda? No oczywiście no, można było poczekać to chociażby 5 minut dłużej, 5 minut dłużej to byłby już take profit. No ale czasami to tak jest, to trudno się mówi, prawda? Natomiast tak, no w tym miejscu to chyba wyraźnie tutaj można było spokojnie właśnie iść pod tego longa, bo tutaj właśnie obserwowałem, o co tutaj chodzi. Widzimy tutaj tak tą elipsoidalną, która może stanowić wsparcie. I widzimy tutaj, że jakby sygnał chęci spadania, ale potem jest sygnał odwrócenia. Potem znowu sygnał chęci spadania i znowu sygnał odwrócenia. A to myślałem, że w takim układzie, znaczy po prostu w takim układzie wyglądało, że jednak będą robić jeszcze jedną retestkę do góry.
Więc wszedłem. W tym kontekście to nie jest złe wejście, ponieważ to jest wejście po prostu na chęć kontynuacji. A że rynek praktycznie tutaj no, nic nie pokazał, bo jeżeli dał jakikolwiek zysk, no to taki malutki, że nie myślałem o tym, żeby wyjść. No to już poczekało do stop lossa i zaliczyło stop lossa. Tutaj był jeden lot, prawda? No oczywiście skoro rynek spadał, no to i wtedy teraz już widzimy wyraźnie, że spada, bo przebił, wyraźnie przebija wsparcia. No więc dlatego odwróciłem się na shorta i tutaj oczywiście standardowo trzema lotami i odrobiłem tamtą stratę z nawiązką. I tutaj właśnie ta nawiązka była ładna, no bo 3 razy 20 to jest 60, prawda? Prawie 63 pipsy w stosunku do 40 za jednego lota, prawda? No więc był jeszcze profit 20 pipsów. To tak około. No i potem tutaj co jeszcze, tu już rynek, tak powiem, troszeczkę spowolnił. No ale zaczął się rozwijać ładnie trend wzrostowy, który tutaj został, znowuż tutaj pokazywał tendencję przebicia tych oporów. Więc dlatego już po tej akcji tutaj kolejnej, czyli mamy tutaj tak jakby to jedno, raz, dwa, trzy i jedziemy. No to tu się zabrałem. No ale niestety znowu kurczę, zabrakło dynamiki, zabrakło tutaj poweru, jak to tak niektórzy mówią. No i niestety wolałem wyjść niż zostać, bo tak dziwnie się wszystko tutaj zachowywało. No i widzimy, że rynek jeszcze tutaj zretestował, ale potem to już polecieli, że tak powiem, prawym jednym ciurkiem. Jeszcze ewentualnie można było coś, bo jeszcze tak tutaj myślałem, czyli po pojawieniu się tego sygnału, znaczy wcześniej już myślałem, ale tu się pojawił sygnał, ale tu no to też by było z 10 tutaj pipsów można by było wziąć, 15 może, jak wejść. No. No ale to już była końcówka dnia, to już mi się nie chciało tutaj w tym momencie już dalej nic kombinować. Generalnie znowuż dzień jest do przodu, czyli cieszymy się. <laughs> Tutaj pokażę, proszę, o, dzień jest do przodu, widać cały czas w stosunku do poprzednich filmów, jak oglądacie, to tutaj rośnie.
Tutaj mamy cały czas, no tutaj troszeczkę, ale mimo wszystko tutaj equity, czyli saldo rejestru operacyjnego jest nadal powyżej, no bo cały czas mamy na srebrze tą pozycję, która wisi i ona tak pływa. Jak to wygląda? No to wygląda tak, tak jak wygląda. Czekamy, no bo tam, tak jak mówię, tam to nie będzie tak szybko, więc po prostu swapy są dodatnie, no to poczekamy, zobaczymy, co będzie. Z innych jeszcze takich nowości, no to tutaj mam taki jeden wskaźniczek. To jest taka też inny rodzaj miarki. Włożyłem sobie go tutaj. To jest taki wskaźniczek, który przydaje się chociażby w takiego względu, że sobie go włączę. To sobie mogę kliknąć tu się tam, i wtedy mogę sobie tutaj taki pomiar zrobić. I teraz taki pomiar sobie mogę zrobić i mam wyznaczony poziom jakiś, prawda, potem mogę obserwować, znaczy mogę sobie tak, potem to wyłączyć, żeby nie przeszkadzało, te dwie linie mi zostaną i wtedy mogę obserwować właśnie price action na takim dosyć istotnym poziomie. Można to wyłączyć teraz, jak włączyłem, i teraz można sobie inny pomiar zrobić, mniej więcej może niektórzy będą wiedzieli, o co chodzi. O tak, i sobie załóżmy gdzieś tutaj upuszczę, o tu upuszczę, czyli tak, żeby na dołku było. I teraz znajdziemy tutaj, o i tutaj mamy wtedy kolejne poziomy. Mogę sobie tak o teraz. O. I znowuż tutaj, prawda, obserwować price action na tych poziomach, czy się odwrócą, czy pójdą do góry. I właśnie dlatego to mówię o tym, o tych tutaj wybiciach, że tutaj już wybicia sygnalizowały właśnie potencjał tutaj na wyjście górą i można było to właśnie w ten sposób rozegrać. Myślę, że ten wskaźniczek może być nawet dosyć przydatny, więc no tak ponieważ on będzie mierzył nie tylko te tutaj trendy, tak jakby no te główne trendy, prawda, które tutaj widzimy, tylko ojejku, zaziewałem się, no. Tylko, no już taka pora w pół do 11 teraz. <laughs> Tylko, prawda, będziemy tym mierzyli całe impulsy, całe ruchy. No, czyli ten taki większy kontekst. No i oczywiście, żeby skasować, to muszę to włączyć, ciach, ciach. Wyłączę sobie, wtedy nie przeszkadza. Szczerze powiedziawszy, to... A, dobra. Jutro będziemy nagrywać podsumowanie całego, przegląd całego tygodnia. Przegląd całego tygodnia oczywiście tylko i wyłącznie dla VIP-ów. Czyli jeżeli ktoś chce zostać VIP-em, to potrzebuje zasubskrybować do mojego Patreona. Link jest pod spodem, patreon.com/Dadas Trading System Workshop i zapraszam, jeżeli ktoś tam zostanie moim patronem za jedyne $17, będzie miał właśnie dostęp do innych, bardziej szczegółowych omówień, będzie mógł sobie zamówić jakiś film, no i wiele innych korzyści typu wskaźniki, typu pomoc bardziej szczegółowa. No i oczywiście można wtedy sobie też zbierać na cały system. Dobra, czyli tak, jak mówię, powoli, powoli do przodu. Czy jest jeszcze miejsce na jakieś, że tak powiem, na ulepszenia, na doskonalenie się? Oczywiście, że jest, zawsze jest miejsce, ponieważ jest to jakaś pewne dążenie do perfekcji. No, tak człowiek jest skonstruowany, przynajmniej ja taki jestem skonstruowany i tutaj w tym miejscu właśnie będę dążył do perfekcji i tam ludzie mogą sobie mówić, czy ja szukam świętego Grala, czy nie Grala. Nie, ja szukam po prostu czegoś, ja udoskonalam to, co mam i będę to robił, że tak powiem, dopóki będę mógł i potrafił. No, a jak już nie, no to wtedy już będzie wszystko obojętne. Dobra, to wszystko na ten temat dzisiaj. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, że trzymacie się zdrowo. Teraz no, widać, że ludzie troszeczkę zaczęli bardziej się ruszać, no bo ileś można siedzieć na dupie i nic nie robić, prawda? Dobra, miłego weekendu życzę. Aha, w niedzielę oczywiście też będzie film, no to film będzie już bardziej dostępny dla wszystkich. Dobra, wszystko na ten temat dzisiaj. Dzięki serdeczne, miłego weekendu Wam życzę, ciepłego, no i radosnego, pogodnego i do następnego tygodnia, albo do jutra, albo do niedzieli. Na razie, trzymajcie się, cześć.